Magazyny wyrastają jak grzyby po deszczu. Polski rynek nieruchomości przemysłowych oferuje już ponad trzydzieści jeden milionów metrów kwadratowych nowoczesnej powierzchni produkcyjno-magazynowej. Około trzech milionów metrów kwadratowych pozostaje w budowie. Ogromną część tej podaży zapewnia Dolny Śląsk. Na koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku mieliśmy w okolicach Wrocławia prawie milion metrów kwadratowych w budowie, a za chwilę wystartują kolejne ogromne inwestycje. Jak powstają takie powierzchnie? O tym porozmawiamy dziś z naszymi gośćmi, przedstawicielami podmiotów, które biorą aktywny udział w tym procesie. Zapraszamy do wysłuchania naszego wywiadu. Czekamy na Wasze komentarze i opinie. Dzień dobry. Naszymi gośćmi są dziś Damian Kowalczyk, Panattoni, Bartłomiej Woźnica, KOPBUD, Rafał Brok i Karol Golasik, Grupa R B.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry panowie. Jesteście specjalistami w swojej branży. Projektujecie, budujecie powierzchnie przemysłowe dla największych światowych marek, ale z taką samą troską staracie się opiekować klientami, którzy wykazują mniejsze zapotrzebowanie. Chcielibyśmy dowiedzieć się dziś więcej na temat zaplecza waszej pracy. Lidera w sektorze nieruchomości przemysłowych, Panattoni, zapytamy wprost. Jak powstają magazyny?
Powstają w wyniku połączenia trzech czynników: lokalizacji, kapitału, klienta. Lokalizacja jest niezbędna, żeby znaleźć w niej klienta i zachęcić do niej kapitał. Także jest czynnikiem kluczowym. Kapitał lubi korowe lokalizacje, lokalizacje, które są blisko dużych aglomeracji, gdzie mamy pewność znalezienia najemców w okresie długoterminowym, piętnastu do dwudziestu lat. Dlatego dopiero połączenie tych trzech czynników daje nam efekt w postaci budowy, czyli wtedy jak połączymy te trzy czynniki, możemy myśleć o tym, żeby zlecić projekt i zwieźć materiały budowlane.
Dziękuję. Czy lepiej buduje się w lokalizacji tak zwanej korowej, czy na małym rynku? Czy to ma znaczenie, gdzie budujemy?
No, w naszej opinii zdecydowanie buduje się lepiej w <laughs> lokalizacji korowej, tak jak tutaj padło, z dużymi partnerami. Jest to współpraca na bardzo wysokim poziomie, dlatego zdecydowanie preferujemy takie realizacje.
A skąd wiemy, co będzie potrzebne rynkowi? Skąd wiemy, jak zaprojektować i wybudować magazyn, kiedy nie mamy jeszcze klienta docelowego?
Przede wszystkim obowiązuje pewien standard rynkowy. Standard rynkowy mówi nam, co jest najpopularniejszym, że tak powiem, tworem, też najchętniej finansowanym. Musimy mieć coś, co jest kompletnie uniwersalne, co jako czysta kartka umożliwia zapisanie ją najmem dowolnej treści, mówiąc trochę metaforycznie, czyli możemy tam prowadzić logistykę, dystrybucję bądź produkcję, dostosowując się elastycznie do, do klienta. Wymaga to pewnych kompromisów na samym początku, jeśli chodzi o budowę, albo zwiększenia niektórych kosztów posadowienia głębokich słupów, na przykład na całej elewacji, bądź zwiększenia w niektórych miejscach nośności dachu, bądź też przygotowania punktów, w których można instalować czy budować powierzchnie biurowe, zaplecza socjalne. I te rzeczy musimy przemyśleć sobie od samego początku. Czy chcemy, żeby to był magazyn na wielu małych najemców, średnich, dużego jednego, jak chcemy to, to kształtować. I o tym decydujemy już na, na etapie pewnej, po pierwsze pierwszej kreski w koncepcji, po drugie mając jakieś doświadczenie z lokalizacją. Doświadczenie zdecydowanie się przydaje i za nami stoi to doświadczenie wielu milionów metrów kwadratowych zbudowanych, więc w przypadku Panattoni mniej więcej wiemy, czego należy się spodziewać, co nie znaczy, że nie zaskoczy nas rynek czymś kompletnie innym, ale znamy standard we Wrocławiu, czyli średnia metrów kwadratowych około pięciu tysięcy, ale ostatnio podpisujemy setki tysięcy, tak, w jednym kawałku.
Nie mamy sprecyzowanych potrzeb klienta docelowego na samym początku, a potrzebujemy projektu. Jak w tych planach dewelopera odnajduje się biuro architektoniczne? Czy odpowiadanie na potrzeby zgłaszane przez deweloperów jest wyzwaniem czy przyjemnością?
Na pewno jest jednym i drugim, jest i wyzwaniem, i przyjemnością, bo to jest nasza praca, to jest chleb powszedni taki tym, czym się zajmujemy na co dzień, czyli to jest taka jakiś, powiedzmy, nasz fach, który musimy wykazać tutaj na papierze, no ale nadrzędnym celem w tym wszystkim jest tak naprawdę spełnienie wymagań klienta, inwestora. Więc tutaj jakby te dwa światy muszą się połączyć.
Wtedy pojawiają się sprawy kosztów, optymalizacji obiektu, jego usytuowania na działce, możliwości inwestycyjnych. Zawsze ze strony naszego partnera mamy oczekiwanie maksymalnego wykorzystania działki.
ułożenia go w sposób najbardziej profesjonalny i to, co wspomniał pan Damian, najbardziej uniwersalny, czyli dający możliwość wykorzystania ją na różne funkcje w przyszłości. To jest chyba największy problem, ponieważ wymagania dotyczące poszczególnych funkcji obiektu, czy to jest produkcja, magazynowanie, wymaga in-, innych uwarunkowań pożarowych, ewakuacyjnych i tym podobnych. W związku z tym jest to dosyć duży obszar wymagany analizy i znalezienie tego złotego środka, który sprawi, że obiekt będzie uniwersalny, to jest właśnie to clue naszej pracy z tak dużymi partnerami jak chociażby Panattoni.
A jak odnajduje się w tym generalny wykonawca, który dostaje projekt przemyślany przez ludzi, którzy chcą trafić w serca i umysły najemcy? I co dalej? Po prostu ma to wybudować, czy może zgłaszać swoje uwagi? Jak wygląda to na rynku przemysłowym? Jak układa się ta współpraca?
Przede wszystkim jak najbardziej wybudować, natomiast oczywiście <clears throat> te hale dają sporo możliwości i to, co tutaj panowie projektanci powiedzieli, adaptacja tych hal naprawdę pozwala zrobić bardzo dużo. Jest naprawdę wiele możliwości, ale trzeba się poruszać w jakichś określonych zasadach, bo te obiekty, tak jak panowie też wspomnieli, muszą spełniać bardzo restrykcyjne wymogi, przede wszystkim pożarowe, wytrzymałościowe, a do tego jeszcze muszą no, być przyjemne w użytkowaniu dla najemcy, czyli muszą też ładnie wyglądać finalnie, czyli ten najemca w tym swoim budynku musi się czuć komfortowo <clears throat> i ma mu być przyjemnie. Stąd te wszystkie aspekty musimy razem z projektantami, oczywiście z inwestorem łączyć. Dlatego też na etapie budowania spotykamy się z najemcą, spotykamy się z inwestorem, uzgadniamy standardy wykończenia. Czasami wprowadzamy jakieś swoje pomysły, które są potem właśnie konsultowane z panami architektami, bo czasami da się coś usprawnić, czasami da się coś zmienić, czasem klient w trakcie już przychodzi z jakimś pomysłem, że coś by jednak jeszcze chciał usprawnić, zmienić, coś mu się urodziło i tak jak powiedziałem, elastyczność tych obiektów jest duża, ale trzeba cały czas ten temat podnosić i trzeba jak gdyby cały czas trzymać rękę na pulsie i te wszystkie innowacje, które klient wprowadza w trakcie, wdrażać. Ale jest to, jak widać, do zrobienia i tych sukcesów już troszeczkę mamy za sobą.
Jest to możliwe, ale pewnie nie jest to łatwe. Magazyny mają też wyglądać, jak słyszeliśmy przed chwilą. Kto decyduje o usprawnieniach, które są możliwe, ale nie są konieczne, które ułatwią realizację polityki, na przykład polityki E S G, ale nie są konieczne.
Decyzja w dużej mierze jest po stronie dewelopera, ale chciałem już tutaj zauważyć, że świadomość klienta bardzo mocno rośnie i klient też szuka rozwiązań atrakcyjnych dla siebie, dla swoich pracowników. Mamy klientów, którzy, których, u których ta świadomość jest potężna, którzy zaczynają w ogóle rozmowy od tego, od tego typu rozwiązań. Natomiast my jako lider branży, lider rozwiązań zielonych, oczywiście musimy starać się wyprzedzić rynek i z dumą mówię, że, że zawsze byliśmy, byliśmy na czele tego peletonu szukającego nowych rozwiązań, szukającego sposobów na podwyższenie atrakcyjności magazynu, ale też odpowiedzi na, na społeczną odpowiedzialność przedsiębiorcy, tak? Czyli znajdujemy dla, dla naszych klientów rozwiązania, które stawiają ich od razu w pierwszym rzędzie odpowiedzialnych firm, które, które dbają o swoje otoczenie i dbają o swoich pracowników.
Czyli możemy pewne rozwiązania narzucić, bo rynek tego oczekuje i są już dziś standardem. Natomiast są też rozwiązania, które zapewne proponujecie wdrożyć wszyscy nasi goście naszym klientom. A co w sytuacji, kiedy wszystko pięknie przemyśleliśmy, zaprojektowaliśmy, skalkulowaliśmy, to wszystko jest już nawet w realizacji i przychodzi klient i chciałby nanieść zmiany, zmiany istotne. Co w tej sytuacji? Czy architekci widzą takie możliwości?
Oczywiście, no, nie ma takiego, w którym nie da się tej zmiany nanieść. Wszystko zależy od tak naprawdę momentu, w którym jesteśmy. Jak jest moment, w którym jeszcze nie ma konieczności jakiejś takiej, można powiedzieć, ingerencji w kwestie urzędowe, czyli na przykład projekt, który został złożony do urzędu, to jak najbardziej. Ale oczywiście jest taka możliwość również, można powiedzieć, na etapie administracyjnym, jednak wymaga to innego podejścia, ale podsumowując, jest to wszystko do wykonania.
Ja, ja
Potencjalnie dopuszczamy możliwość zmiany naszego, nawet najlepszego w naszym przekonaniu projektu, który nawet jest już w fazie realizacji, tak?
Tak jest, nie ma, nie ma drogi zamkniętej, nie ma drogi w jednym kierunku, zawsze jest, jest elastyczność w tym wszystkim, jest możliwość rozwiązania problemu. No i w, tak naprawdę do osiągnięcia celu, który tutaj jakby ma klient i inwestor.
Gdybyśmy zapytali generalnego wykonawcy, który, w którego portfolio przekrój tych nieruchomości wykonywanych dla klientów jest ogromny, od mniejszych przez większe powierzchnie produkcyjne i magazynowe, przez biurowce i inne nieruchomości, nie tylko przemysłowe. Słyszysz magazyn? Co widzisz?
<laughs> Ja widzę spektrum możliwości przede wszystkim, tak, bo w magazynach, tak jak powiedziałem wcześniej, jest, naprawdę jest bardzo duża elastyczność. Można tam prowadzić wszelkiego rodzaju działalność, od magazynowej po wszelaką produkcyjną. Także ja widzę przede wszystkim możliwości i tutaj to, co panowie powiedzieli, jeżeli chodzi o zmiany. Ja rozumiem klientów, bo sam jestem przedsiębiorcą, klienci też mają swoich klientów i to często gęsto oni narzucają zmiany, wprowadzają jakieś wymagania, na które trzeba szybko zareagować. Dlatego magazyny między innymi też pozwalają na to, żeby szybko pewne zmiany dało się wprowadzić gro nieistotnych, a nawet i te istotne również jak najbardziej na etapie już budowy też są do zrealizowania. Także magazyn przede wszystkim spektrum możliwości.
Piękne. A jak panowie widzicie magazyny w najbliższych latach? Jak wyobrażamy sobie magazyn w najbliższej przyszłości?
Według nas magazyn w przyszłości będzie rósł w górę, zdecydowanie.
Mhm.
Rosną ceny ziemi, szukamy, szukamy optymalizacji. Jedną z podstawowych rzeczy w, ty, w tym zakresie jest, jest wysokość. Druga rzecz, pasywność, czyli będziemy szukali rozwiązań, które będą z jednej strony ekologiczne, a z drugiej będą zwiększały potencjalne oszczędności w trakcie użytkowania magazynu, czyli mówimy o, o magazynach energii, o fotowoltaice, o zwiększ-, dalszym zwiększaniu izolacyjności ścian i dachów. Mówimy o szeregu rozwiązań, które spowoduje, podwyższy atrakcyjność korzystania z magazynu, podwyższy, obniży jego potencjalny koszt użytkowania. No, będziemy musieli jakoś obronić się przed rosnącymi kosztami, właśnie, właśnie szukając oszczędności w tym zakresie, a dodatkowo chyba wszystkim nam wzrasta świadomość tego, że jesteśmy odpowiedzialni za świat, w którym żyjemy i ta odpowiedzialność powinna być też odbita w realizowanych projektach. Takie projekty jak nasze, magazynowe, przemysłowe, one zakładają przynajmniej zbliżenie się do zeroemisyjności, a docelowo zeroemisyjność, zakładają unowocześnienie przemysłu, unowocześnienie logistyki w sposób, który będzie przyjazny dla sąsiadów, dla środowiska, dla społeczności, a jednocześnie atrakcyjny dla naszych klientów i jego pracowników. To jest kierunek zmian i w tą stronę na pewno pójdziemy.
Wspomniałeś o tym, że magazyny rosną. Dziś już budujemy w standardzie dwanaście metrów netto, a nie dziesięć metrów, jak było to do tej pory, jeszcze zupełnie niedawno. Co te dwa metry dodatkowe oznaczają dla pracy architekta?
Tak naprawdę parametr dwunastu metrów jest też dosyć ciekawym parametrem, jeżeli chodzi o wysokość, o przepisy budowlane, które nas obowiązują. Zmienia się klasyfikacja wysokości obiektu, czyli podwyższamy jego parametry, tak? W związku z tym zwiększenie tej wysokości nie powoduje tylko podniesienia samej konstrukcji dachu, ale też wykonania trochę więcej elementów dotyczących zabezpieczenia pożarowo obiektu, więc to dosyć istotne. Natomiast jeżeli chodzi o przepisy obowiązujące w naszym kraju, często ten parametr dwunastometrowy jest zwyczajowo przyjmowany w takich terenach przemysłowych i borykamy się z tymi problemami, szukając rozwiązań, ale mam wrażenie, że tutaj świat architektoniczny, konstrukcyjny już jest tak zdrenowany tymi rozwiązaniami, że jedynie znalezienie terenów przez dewelopera, które umożliwiają fizyczne jego podniesienie, tak, zgodnie z przepisami, jest tutaj kluczowe, tak, bo jeżeli chodzi o nasz aspekt techniczny, możliwości, nie ma to takiego znaczenia. Oczywiście zmienia się ilość parametrów związanych z ogrzewaniem tego obiektu, tak, z jego funkcjonalnością, natomiast to wszystko faktycznie zmierza w kierunku zwiększenia tych kubatur, a co za tym idzie, zmniejszenia ilości terenów, które umożliwiają realizowanie tak wymagających inwestycji.
Dla generalnego wykonawcy podniesienie budynku o dwa metry to też chyba nie jest dziś wyzwanie.
Nie, dziś to już nie jest wyzwanie. <clears throat> Tu zmiany takie, które się pojawiają, to co panowie spojrzeli, to jest kwestia dogrzania, to jest kwestia doświetlenia, ponieważ no, to oświetlenie wisi jednak te dwa metry wyżej. Natomiast pod względem konstrukcyjnym nie ma to tutaj większego znaczenia, a tą kubaturę jednak faktycznie znacznie zwiększamy. No oczywiście to ciągnie jeszcze szereg innych konsekwencji, bo to nie tylko tych budowlanych, ale tych magazynowych, bo to i regały wyższe, i wózki wyższe, także tutaj pole do działania jest nie tylko dla wykonawców, ale też tych branż, które potem ten magazyn obsługują, także tu jest też <clears throat> sporo do, do zrobienia. Natomiast wykonawczo to absolutnie już w tej chwili nie jest żadnym problemem.
A będziemy na pewno szli w tym kierunku, tak jak tutaj było powiedziane, żeby te magazyny były jednak coraz wyższe.
To prawda. Wspomniałeś też o wyzwaniach związanych z wyposażeniem magazynu, natomiast wszystkie doświadczenia i kalkulacje wskazują, że w waszym magazynie jednak osiągamy zdecydowanie wysokie wyniki optymalizacji. W związku z tym na pewno warto, na pewno warto iść w tym kierunku i, i dla wszystkich wydaje się, że jest to z korzyścią. Panowie, była to bardzo interesująca dyskusja. Poruszyliśmy zaledwie w minimalnym stopniu zaplecze waszej pracy i tematy, nad którymi pracujecie. Wynika z niej jedno przede wszystkim. Warto pracować z profesjonalistami i współpracować z profesjonalistami, a budowa, projektowanie i budowa magazynu, którego początkiem jest zakup ziemi, najlepiej dobrze przygotowanej i sprawdzonej, wymaga zdecydowanie wiedzy eksperckiej i doświadczenia. Szanowni Państwo, Panowie, dziękuję za poświęcony czas, a naszym gościom, widzom, słuchaczom dziękujemy za uwagę. Zapraszamy na kolejne nasze spotkania. Do usłyszenia.
Dziękuję, do usłyszenia.
Dziękujemy.